Mamy tutaj zapisane takie dwie liczby, o których wiemy, że są one pierwiastkami takiego trójmianu kwadratowego. Widzimy tylko, że w tym trójmianie brakuje nam współczynników b i c. Współczynnik a jest znany, bo przy x kwadrat stoi po prostu jedynka. I naszym zadaniem będzie zapisanie na początek tego trójmianu w postaci iloczynowej, a następnie z tej postaci przejdziemy na postać ogólną, która pozwoli nam wyznaczyć współczynniki b i c, o które nas proszą. Więc trójka i piątka, tak jak już wspomniałem na początku, to są pierwiastki trójmianu. Możemy przyjąć, że trójka to jest x1, piątka to jest x2. I teraz te dwie liczby musimy po prostu podstawić pod ten wzór. Współczynnik a jest równy 1, więc od razu otwieramy nawias, wpisujemy x odjąć 3, x odjąć 5. No i teraz musimy nawiasy wymnożyć z sobą, żeby je opuścić. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus 5 to minus 5x, minus 3 razy x to minus 3x i minus 3 razy minus 5 to jest plus 15. X kwadrat zostawiamy, te wyrazy redukujemy, otrzymujemy minus 8x i dodajemy 15 na końcu. Proszę bardzo. Mamy zapisany trójmian kwadratowy w postaci ogólnej i teraz już łatwo z tej postaci odczytać, że współczynnik b jest równy minus 8, współczynnik c 15. Zapiszmy pod spodem b to się równa minus 8, c równa się 15. I taka będzie nasza odpowiedź w tym przykładzie.